Tak, voila. A dobra, to ja cię wsadzę cię.
Mhm.
A, nie, dobra, to trzymaj, ja ci idę otworzyć.
No to... O, to takie wygodne siedzenie. O kury, to normalnie jak w autobusie takim za... To mi się bardziej w Żuku podoba. Bo to takie, bo tak, bo to takie siedzenie fajne jak w autobusie.
Tak. No w Żuku są fajniejsze siedzenia, takie boczne. Dobra.
No ale tam po prostu ławki takie. Ale to też jest pas chyba. O, beka. <laughs>
Jak cicho to podchodzi.
No właśnie, jest dużo cichszy niż żuk, fajny.
Kurde. A, tak jest włączone. Jak to się światło włączy? Tak długie, krótkie.
O, tu jest jakiś znak.
A, tak.
Ale nie jestem pewna, czy to to.
Dobra, tak sobie włączone, jedziemy. Uwaga, odjazd.
Mm. A to Mariusz od razu chciał jechać łazem?
Nie, przekonałem go.
Nie, no bo najpierw łazem Adam miał jechać.
Tak, znaczy Adam. A co on w tył jedzie?
No do kościoła.
Tył ma wstecznym włączony.
Aha.
A już nie, dobra.
No, no coś mu tam się pomyliło może. Zamiast jedynki wsteczny, to wiesz.
Dobra, kieruneczek taki. Trzymamy. Co, naginamy.
No.
O, od razu kolanem można sobie kierunkowskaz zrobić odświeżyć.
Oj, oj, jakie słońce, to nie ma tych. O.
No, on ma turbo chyba.
A nie, jest to. Dobra. Turbo! Tak jak ten papier toaletowy, turbo.
Tak, ma turbo, bo słychać.
Wow. A co to znaczy turbo, że po prostu może szybciej jechać, czy co?
Nie, w sensie, jak silnik sobie sam zasysa powietrze dla siebie, to jest wolno ssący. A jak y, silnik siłą wytworzonych spalin napędza turbinę, która przez to pcha powietrze do silnika, że ma więcej powietrza, może więcej powietrza wykorzystać, no to to jest turbo, bo silnikowi nie, nie brakuje powietrza do pracy i może więcej paliwa przepalić i po prostu więcej energii wytworzyć, większą moc.
Dobra, dobra, nie za dużo tam z tego zrozumiałam, bo nie wiem po co w silniku powietrze, ale okej.
No, ognisko się pali, kiedy dostarczasz powietrze.
<laughs> A, no tak.
Jak dmuchasz w ogień, który lekko przygasa, to on się rozpala, bo ma więcej powietrza.
No tak.
No i w silniku jest tak samo, masz, masz mało powietrza, to mało, słabo się pali.
Mhm.
Jak masz za dużo paliwa, ten...
Oj, oj.
Kur...
Co, to twój telefon?
No oczywiście, czyli jak twoim nagrywam.
Nie, fajny Lublinek, powiem szczerze. Taki
No właśnie mi się też bardzo podoba.
się jedzie. Znaczy, w Żuku mi się wygodniej siedzi ogólnie.
A mi się tu wygodnie siedzi, bo to takie mięciutkie siedzenie jak w autobusie.
Myślę, że nie, w Żuku jest większe.
To chyba zależy w którym.
I pozycja za kierownicą jest wygodniejsza w Żuku.
W tym zielonym to jak my jechaliśmy, to nie było mi jakoś mega wygodnie.
Co to na pewno, no.
No ale nie wiem, nie, mi się tu bardzo podoba w tym.
No tak ładnie. Czyst, cichutko.
Jeszcze mi się podobało w tym, co Adam ma w domu. Ten te coś tam.
Także recenzja samochodu Lublin w porównaniu do Żuka jest y, pozytywna, z zastrzeżeniami, że w Żuku jest wygodniej.
A mi jest w Lublinku wygodniej.
Y, no w Żuku jest trochę głośniej.
Tak, w Żuku jest głośno, a nie trochę. To tak bardzo głośno.
O, to jeszcze przejedziemy się i zrobimy recenzję parku w Czemiernikach, do których zapraszamy serdecznie wszystkich mieszkańców Polski i świata polskojęzycznych. Także proszę bardzo, przejeżdżamy się przez rynek. Świeżo wybudowany budynek stylizowany na jakieś tam czasy retro. Niech was nie zmyli, to jest dosyć świeża budowa.
To to jest jakiś urząd.
No i taki oto, proszę bardzo, park, coś tam, coś tam, jakieś laski. O, dzieci myślą, że ksiądz jedzie, a jednak nie. Pozory mylą. Dobra.
No, zdarza, zdarza się.
Nie, fajnie, tu jeszcze jakiś plac zabaw nawet kiedyś był. Ale nie ma.
No, szkoda, bo ja lubię place zabaw, bo ja na nie, bo ja na nich się bawię właśnie.
Tak, urząd miejski, proszę bardzo, Audi osiemdziesiąt, proszę bardzo.
Ej, no to rodzice pewnie jak tu skręcili, to pojechali tam w prawo.
Pewnie tak, Polka, urząd miejski jeszcze.
Tak, bo inaczej nie mogliby dojechać do sali, mi się wydaje.
Dobra, startujemy.
A tam gdzieś w lewo. Dobra, fajnie jest.
Nie, bardzo ładnie, ładnie Lublinek chodzi, powiem szczerze, tak.
No, mi się też podoba. A ja pierwszy raz jadę Lublinkiem.
Stabilnie. O, to jest normalny, cywilizowany samochód.
W życiu w ogóle.
I wytrzymały.
Mm.
Produkcji fabryki samochodów w Lublinie. No i co? I jedzie. Ciekawe, który rocznik. I szyberdak ma nawet, zobacz.
Wow!
I to działający.
No to mówię, że to jak w tych takich autobusach, takich ekspresach, jak do Świdnika jeździli, jeździły, to właśnie podobne takie. O, to, to na tym można jeszcze zarabiać, to można ludzi przywozić.
Oczywiście.
No. Beka.
A, zapomniałem, że Lublinek ma słaby skręt.
<laughs> Dobra, gdzie są?
No, trochę, troszeczkę się nie wyrobiliśmy, ale tylko troszeczkę. A co to za Audi? Jeszcze jakaś chyba starsza jak twoja.
Tak, to jest B trzy.
Aha.
Audi osiemdziesiąt, B trzy.
A ty masz Audi osiemdziesiąt.
B cztery.
Aha, bo cztery. Bo tak patrzę, jakieś takie światła wyglądają tak, znaczy nie światła, ale tam ten cały tył jakby był starszy. Mm.
Czekaj, tam jest północ, to żeby nie świeciło się na samochód, to można postawić tak jak chcę.
No bo on tu wcześniej stał jakoś.
No tak, to tu jakoś tu między drzewkami się postawimy. Pyk, pyk, pyk. No jak mówię, wszystko przebiegło pomyślnie. Samochód jest sprawdzony, działający. Nie wiem, po co się świeci podświetlenie tablicy zawsze, ale to może specjalnie ktoś przyrobił. Działa. Dobra, uwaga. Patrz, a tu co, chyba hak się wysuwa, jak się to naciśnie.
Wow.
<laughs> Beka.
Śmieszny znaczek, jakby to coś innego miało się wysunąć.
No. <laughs> Dziewczyny.
<laughs>
W obiegu. Fajnie, nie, jest fajnie, miejsca sporo.
Dobra. No mi się też podoba.
Jak prawie jak w autosanie.
No dobra, można, można wychodzić.
Dobra, szyby do góry. Można.
A tu szyba i tak jest do góry, chyba.
O, o, Mazel przyleciał, myśli, że ksiądz przyjechał.
A, pieski też są zmylne.
Pokaż, pokaż, pokaż. A, patrzy się w lusterku.
Znaczy no.
I teraz nagramy zdziwienie pieska. O, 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 a, nie, jednak nie. I co? I co? <laughs> Łyso? A nie ma, nie ma pana, nie ma. A.
Oj, już znalazłam mój telefon.
Tu w las! Mazel, chodź.
Gdzie?
<laughs> Beka.
Beka.
Dobra, Mazel, chodź. Chodź, ten, to klepnij Alina drzwiami, to zamknę.
No tak, ale to...
No. Hop. No tak. Mazel, Mazel, chodź. Chodź. <laughs> Oj, jedzie. Dobra, o psie, który jeździł Lublinem. To jest polska przyszła lektura szkolna. Chodź, Mazelek, bo zamykam. Chodź. Chodź. Hop, hop. No. A, bym zapomniał ważnej rzeczy.